Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Murder Mystery na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, nie będziemy se grali w klasyczne Murder Mystery, jakie dobrze znamy, czyli jeden morderca, jeden detektyw i 14 innocentów. Tylko będziemy sobie grali w tryb Double Up, czyli dwóch morderców, dwóch detektywów i 20 innocentów. Żebym był mordercą, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję. I bez przedłużania lecimy, zobaczymy, czy szczęście nam dopisze. I jak widzicie, na klasycznych potrzeba 16 graczy, tutaj potrzeba aż 24. Zobaczymy, czy to jest ta sama mapa jak w Classic, no nie wiem. O, słuchajcie, jestem detektywem. To moim zdaniem coś lepszego niż na przykład Innocent. Nie przypominam sobie, żebym jeszcze na odcinkach Murder Mystery był detektywem, więc fajnie. I dostajemy ten łuk i teraz będzie chyba... A nie, mamy tu jedną strzałę. Nie będziemy strzelać do niewinnych, bo jak strzelimy w niewinnego, to wtedy odpadamy z gry. Okej, tutaj widzę, że jakiś typo umarł. Czy to jest ten? Nie mam pojęcia. O kurde. To jest ten typo, czekaj. Zaraz zagram ponownie, tylko gdzie on był? Chyba go właśnie już zgubiłem. Tutaj nie rozumiem, co ta osoba robi. O, widzę, że you win, czyli szybko ta arena poszła. Okej, ale chyba ten win nie będzie u mnie przyznany, bo już odpadłem. Ale to nieważne, lecimy z kolejną arenką, zobaczymy, kim będziemy. Mamy 5% szans na mordercę, no już 4, 1% szans na detektywa, no zobaczymy. Ale raczej będę innocentem, czy dobrze zgadłem? Tak. No niestety, ale zbieramy sobie sztabki złota. Przypominam, że jeżeli uzbieramy 10 złota, to wtedy dostaniemy łuk ze strzałą. Okej, mamy już dwa. Kurde, bo jakbym tam wszedł. Naprawdę? Serio? Musiałem zginąć. Co jest? Czekaj. Uff, no niestety. Tak właśnie jest na Murder Mystery. Tylko szkoda, że tak szybko odpadamy, bo chciałem sobie też trochę pograć. Tak mieć fana z tej gry.
4% szans na mordercę, czy to wystarczy? No, nie mam pojęcia. Jestem innocentem. Żebyśmy teraz szybko nie zginęli. Gdzie są sztabki złota? O, tutaj widzę, że już chłopy pozdychały. Ten czarny jest mordercą. Widziałem, widziałem. Dobra, to będzie trzeba unikać go. Dobrze, że zauważyłem. Gdzieś on chyba szedł tam na górę. O to on nie jest nim. Coś tutaj jeszcze jest. Chyba nie. O, tu jest złoto. Może coś tutaj w tych takich tych jest? Nie wiem. Się upewnimy. Tu jest. Kurde, chłop mi zebrał. To jest chyba ten typo. Tak, to jest on. On może rzucić chyba we mnie mieczem. Trzeba gdzieś szybko spierniczyć. Nie wiem, tutaj na górę ucieknę. Tutaj może się schowie. Może mnie nie zauważył. Chyba go, słuchajcie, zgubiłem. To dobrze. <coughs> Bierzemy te złoto. No, trzeba być ostrożnym. Tu jest złoto, dobra. Kurde, zajechał mnie od tyłu, czy gdzie on był? No. No niestety. Zobaczymy, może teraz będziemy w tej arence mordercą. Ma 5% szans, to troszeczkę więcej niż na poprzednich arenkach. Zaraz zobaczymy. Innocentem będę, co? Tak. Kurde, lagi, dobra. Nie ma już.
Przypominam o zostawieniu łapki w górę, komentarzu i subskrypcji. Pod tym odcinkiem chcę widzieć 5 łapek w górę. I oczywiście wbijamy 2000 subów i zostawcie komentarz o treści, na przykład co byście mogli napisać, że fajny odcinek albo coś w tym stylu. Tu jest chłop, morderca, ten taki fioletowy chyba. Tak, tak, tak. Akurat musiał we mnie wycelować, a nie na przykład tego gościa obok. No dlaczego ja mam takie szczęście, no. Szybko giniemy w tym odcinku. Mapa Subway. To jest z tej gry chyba Subway Surf, czy jakoś tak. Tak szczerze mówiąc, nigdy w nią nie grałem. Jakoś mnie nie wciągnęła ona. Zrobię małe cięcie, poczekamy za graczami i zaraz się widzimy. Dobra widzowie, jak widzicie, jestem mordercą, więc w końcu się doczekaliśmy. Okej. Teraz będzie trzeba wyszukać jakiejś odpowiedniej ofiary do zabicia, tak nie na wszystkich oczach, tylko gdzieś tak po kryjomu. Close gate 2 gold. Aha, bo potrzebuję 2 złota. Myślałem, że dadzą mi te 2 złota, dobra. Ale widać, że życie nie jest takie proste. Okej, muszę coś zrobić, bo na razie zbieram tylko sztabki złota. Zobaczymy, czy kogoś tutaj nie ma na przykład. Tutaj ktoś leży. Dobra, nikt nie widział chyba. Jesteśmy tutaj. Kogo bym mógł se stargetować? Czy to jest... Czy ten chłop jest graczem, czy jest detektywem? Tu jest jakaś panienka. Proszę bardzo, giniesz. Tu jest jeszcze jakiś chłop. Też ginie. On jest też mordercą.
Zobaczymy, czy nikogo tam nie ma. Na dole. Giniesz? Okej. Kogo tutaj nie było. Tutaj pociąg przejeżdża. Ciekawe, co było, jakbym wlazł w ten pociąg. No chyba logiczne by było, żebym umarł, ale wszystko możliwe by było, że... Nie, no bo to jest Minecraft. Wszystko w Minecrafcie jest możliwe. O, mam łuczek. Ty śmieciu jebany. Co za... Ej, no tego się nie spodziewałem. Kurde, ja bym tylko ogarniał mapę, bym... Jajaj. Co za... No dobra. Gdzie jest ten mój morderca? Chyba to był jakoś Tugo, czy jakoś tak. To jest ten. Popatrzymy, jak on sobie radzi. Oni już chyba wiedzą, że to on jest mordercą. A co daje ten patyk? On trzymał w ręce patyk. Nie wiem. Dobrze sobie radzi, lepiej ode mnie. Zobaczymy do końca tej rundki, czy chłop postara się wygrać, czy nie. Chyba to był ten gościu, co właśnie mi tą... No te gówno, co na mnie spuścił, to chyba był on. No i dobrze, że zdechłeś. Zostało tylko już dwóch graczy. Ja jak widzicie tutaj, to chłop ma 9 killów, ja mam 4 kille. Ja sobie otworzę tutaj ten jakieś jedzonko, bo niestety przegraliśmy, nie udało mu się wygrać, ale słuchajcie, to jest tylko dla zabawy, nie biorę tego na poważnie. Czasami biorę tylko na poważnie. I tak, mam nadzieję, że wam się film spodobał. Nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!